You smell with your nose.
Najbardziej Edulandię lubię za bardzo miłą atmosferę.
To, że są małe grupy.
Są tutaj fajne panie.
Bo jest taka nauka przez zabawę.
W naszej szkole uczymy dzieci od drugiego roku życia metodą Teddy Eddie.
Moja córka Michalina już półtora roku uczęszcza do szkoły językowej Edulandia. Obecnie jest na kursie Teddy Eddie Start. Chciałabym serdecznie polecić szkołę, ze względu na to, że nauka jest przez zabawę, razem z psotnym misiem Teddy Medim.
Teddy, my Teddy, sit on the floor. Teddy, my Teddy, look at the clock.
Starsze dzieci do dziesiątego roku życia uczymy metodą Sabi Ed.
I'm Teddy, you are great.
So I have a timer.
I just dressed up, brush my teeth.
My mom's name is Violeta.
Polecam Edulandię, dlatego że można się tutaj bardzo dużo nauczyć i poznać miłych ludzi.
Present perfect, yes.
She met her family.
Mm-hmm.
Na zajęcia zapraszamy również młodzież, gdzie przygotowujemy do egzaminu ósmoklasistów i egzaminu maturalnego.
Bardzo polecamy Edulandię, ponieważ są tutaj prowadzone lekcje z native speakerem,
dzięki którym uczymy się komunikacji w języku angielskim.
W naszej ofercie mamy również zajęcia konwersacyjne i biznesowe.
Welcome to my English classes. You won't be bored. You will have a lot of fun. We will cover a lot of interesting topics: traveling, food, family. So you're welcome.
Zapraszam Cię do Edulandii. Edulandia daje Ci więcej.